Czy nie masz czasem już dość starania się, szukania? Czy masz czasem takie poczucie, że chciałabyś odpocząć od tego wszystkiego? Od tych trudnych stanów w tobie, od tych emocji, od tych myśli, które ciągle i ciągle nie odpuszczają. Ten natłok myśli jest tak uciążliwy i trudny, z którym się utożsamiamy, któremu poświęcamy tyle uwagi, przez którego cierpimy. Co jeśli ci powiem, że nie jesteśmy tymi myślami, że jesteśmy czymś jeszcze większym? Jesteśmy czymś inaczej. Jest w nas takie miejsce, gdzie jesteśmy ostoją, taką równowagą. Jest w nas takie pole, przestrzeń, gdzie odpoczywasz. Tam po prostu jesteś. I cokolwiek dzieje się na zewnątrz, czegokolwiek doświadczasz, dotykasz, jesteś świadkiem czegoś poprzez czucie, poprzez widzenie, poprzez słyszenie, poprzez twoją obecność, to jeżeli uświadomisz sobie, że w tobie jest ta przestrzeń tej czystej świadomości, esencji istnienia w tobie, które to doświadcza i w tym miejscu już teraz możesz poczuć się wolny od tego wszystkiego. Co jeśli powiem Ci, że masz do tego dostęp od teraz? Już, po prostu, tak. Wystarczy zatrzymać się, spojrzeć na to wszystko, co Cię otacza, na tą iluzję, na te programy i zdjąć to z siebie. Poczuć się wolny i dążyć do wolności.